Bardzo lubię kawę. Dziennie wypijam około 3 filiżanek. Lubię ją za jej smak, ale też za to, że daje mi energię do działania. W Polsce statystyczny Polak zużywa około 2,5 kg kawy rocznie. Na całym świecie produkujemy jej 10,5 miliona ton. W wyniku parzenia kawy rocznie na świecie powstaje około 17 milionów ton fusów. Cała ta ilość trafia na składowiska odpadów. Nie jest to dobra metoda utylizacji dla fusów, ponieważ w trakcie ich biodegradacji wydziela się metan, jak również dwutlenek węgla. Są to gazy cieplarniane. Dodatkowo potencjał fusów jest niewykorzystany.
Projekt jest innowacyjny z dwóch powodów. Po pierwsze, udało się wprowadzić co najmniej dwa razy tyle uciążliwego odpadu, jakim są fusy z kawy, do masy ceramicznej, niż wskazywałyby na to doniesienia literaturowe. Tutaj w tym projekcie konieczna była modyfikacja procesu otrzymywania materiału i zastosowanie niespotykanych w tej branży procesów przygotowania i formowania wyrobu przed wypaleniem.
Wraz z zespołem kolegów z Katedry Technologii Materiałów Budowlanych pracujemy nad otrzymaniem materiału z gliny z jak największym dodatkiem fusów. Będzie to materiał o właściwościach termoizolacyjnych. Pierwszym etapem projektu jest badanie surowców. Kolejnym etapem jest taki dobór zmiennych procesowych, żeby jak największą ilość fusów z kawy móc wprowadzić do naszego tworzywa. Kolejnym etapem jest dopracowanie samego materiału pod kątem jego właściwości użytkowych, jak również naszego celu ekologicznego, jakim jest utylizacja odpadu. Musimy znaleźć optimum pomiędzy wytrzymałością i właściwościami termoizolacyjnymi, a zawartością fusów. Ostatnim etapem projektu będzie wzmocnienie materiału, który otrzymamy. Fusy wprowadzone do materiału ceramicznego wypalają się. Wypalając się, dają nam zysk energetyczny, ale również tworzą pory.
Energooszczędność jest bardzo ważnym parametrem, który wzięto pod uwagę w tym projekcie. To na kilku płaszczyznach. Dodatek fusów z kawy, które wprowadzane są do masy ceramicznej w czasie wytwarzania materiału, wypala się. Ten efekt egzotermiczny, to ciepło spalania, dodaje się do bilansu energetycznego, więc może to być formuła czy sposób na obniżenie zużycia energii w całym procesie wytwarzania materiału.
Dodatkowo uzyskujemy materiał o bardzo poprawionych właściwościach termoizolacyjnych. W związku z tym stosowanie go w budownictwie pozwala oszczędzić energię, którą zużywamy na ogrzewanie, straty ciepła w budynkach przez cały okres jego eksploatacji. Zatem jest to efekt długofalowy.
Pory powodują obniżenie wytrzymałości mechanicznej materiału, przez co musimy znaleźć optimum pomiędzy wytrzymałością a zawartością fusów. Pory dodatkowo powodują polepszenie właściwości termoizolacyjnych samego tworzywa. Nasz projekt jest krótki, trwa 8 miesięcy. Pracujemy nad tworzywem ceramicznym o podwyższonych właściwościach termoizolacyjnych. Są to badania laboratoryjne, więc w efekcie dostaniemy przesłanki, co można zrobić w procesie przemysłowym, żeby otrzymać materiał, a właściwie produkt o takich właściwościach, jakie otrzymaliśmy w laboratorium. Docelowo chcemy, żeby nasze tworzywo było wykorzystane jako materiał budowlany o podwyższonych właściwościach termoizolacyjnych.
To są materiały nowej generacji, pozwalają w znacznym stopniu ograniczać straty ciepła w budynku. Otrzymujemy materiał o dużej porowatości, o dobrych cechach termoizolacyjności, o stosunkowo niewielkiej wytrzymałości, jednak to jest przedmiotem dalszych prac, a używanie tego materiału, wykorzystanie w budownictwie daje efekt długofalowy, daje efekt przez cały czas życia materiału.
Dzisiaj to już moja druga kawa po całym dniu spędzonym w laboratorium. Bardzo cenię sobie to, że mogę cieszyć się jej smakiem, ale również wykorzystać ją do swoich działań naukowych.